Cześć! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób przygotować ankietę dotyczącą swoich działań w social media i do czego taką ankietę można wykorzystać. Także ja już nie będę przedłużał i lecimy z tematem. Ankietę będziemy budować sobie na darmowej aplikacji Wufoo, <laughs> o ile dobrze to czytam. I teraz do czego taka ankieta będzie nam potrzebna? Jeżeli prowadzimy jakąkolwiek działalność, biznes online, treningi online i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę nie ma znaczenia, czy to są tylko biznesy online, czy biznesy też tradycyjne, ale taka ankieta pozwala zebrać nam masę komentarzy, masę opinii na temat naszych usług i produktów. A umówmy się, takie opinie, zwłaszcza dobre opinie, sprzedają najlepiej. To jest, jakby nie patrzeć, taka darmowa reklama. I teraz taką ankietę możemy dać ludziom w zamian za to, że udostępniamy jakieś materiały, czy dajemy jakieś tipy, jakieś bonusy, darmowe jakieś konsultacje. W zamian możemy po prostu poprosić o to, aby taka osoba wypełniła naszą ankietę. I teraz ja pokażę na swoim przykładzie, jak ja zrobiłem taką ankietę. Także tutaj edytuję sobie teraz swój formularz i pokażę, na jakiej zasadzie działa taka ankieta i jak to wygląda. Więc teraz szybciutko przejdę przez moją ankietę. W pierwszej kolejności u góry tutaj widać taką zakładkę Twoja opinia jest dla mnie ważna. Będę wdzięczny, jeśli zostawisz komentarz oraz opinię na temat wiedzy, jaką się dzielę w zakresie działań w marketingu sieciowym, tak? Czyli to jest pierwsza informacja, czego dotyczy ta ankieta i dlaczego proszę o to, aby ktoś ją wypełnił. No i dalej pokazuję, proszę o to, żeby taka osoba podała imię i nazwisko, swój adres e-mail. Oczywiście proszę również o to, żeby ta osoba podała swoją stronę internetową bądź Facebooka lub Instagrama, tak? W zamian za to również jeszcze dodatkowo będę tą osobę polecał. Jaką ocenę wystawia mi za moje produkty i usługi. No i żeby w paru zdaniach opisać, co myśli właśnie o mojej działalności, jak to wygląda w oczach tej osoby. No i taką opinię, jak już mam przygotowaną przez każdego subskrybenta, to na końcu zadaję pytanie, czy taka osoba wyraża zgodę na to, abym te komentarze, tę opinię udostępnił w swoich social media, bo może się zdarzyć tak, że nie każdy będzie chciał, żebym udostępnił, tak? Więc teraz tak to wygląda. I teraz pokażę Ci, w jaki sposób przygotować sobie taką ankietę, ok? Więc klikam sobie teraz tutaj Forms i pokażę Ci krok po kroku teraz, jak tą ankietę zrobić. Zanim przejdziemy do całych ankiet, chciałbym tylko jeszcze pokazać, że na darmowej wersji możemy zrobić maksymalnie 5 takich ankiet i miesięcznie możemy zebrać maksymalnie do 100 takich opinii, do 100 takich wniosków od naszych słuchaczy, od naszych subskrybentów. No myślę, że na początek to i tak jest bardzo fajny wynik, jeżeli tyle byśmy takiej opinii zebrali. I teraz jak to zrobić? Z prawej strony mamy tutaj zakładkę Create a New Form i z tych dwóch zakładek wybieramy tę pierwszą. I żeby już nie przedłużać, nie będę tutaj od nowa pisał wszystkiego, ponieważ przed chwileczką to pokazałem, jak to wygląda. Chcę tylko pokazać, jak przesuwać te wszystkie te opcje, jak to uzupełnić tutaj, żeby można było sobie te pola wszystkie powypełniać. Teraz poczekamy, aż się nam tutaj strona załaduje. Jak już tu wszystko się wczyta, wystarczy, że klikniemy tutaj Add File i będziemy za chwileczkę dokładać wszystkie te zakładki. Tutaj oczywiście, jeżeli zobaczymy po lewej stronie, jest kilkanaście tych opcji. Tu, gdzie są te białe gwiazdki, to wiadomo, że trzeba zrobić update, żeby można było z tych opcji skorzystać. Czyli jeżeli chciałbym dodać jakiś plik do tej ankiety albo poprosić, żeby ktoś na przykład udostępnił swoje zdjęcie, no to trzeba sobie update'ować tę wersję. Dobra, tu nam się zaczytało, klikamy teraz Add File i tu już nam się ten obraz z lewej strony poruszył. I teraz jak to wygląda? Jeżeli chcemy dać zwykły tekst, bądź chcemy dać tutaj pole do wyboru, czyli tak jak ja to dałem na samym końcu, czy każda osoba wyraża zgodę na to, abym udostępnił jego opinię, tak? To wystarczy albo nacisnę, albo po prostu przesunę tutaj suwakiem, tak? To nie ma znaczenia. Jeżeli chcę usunąć takie pole, wystarczy, że raz tutaj nacisnę i uruchomię tutaj minusik. Następnie, jeżeli chcę teraz dodać kolejną rzecz, dodaję kolejną i w ten sposób dodaję sobie opcje, jakie chcę mieć zawarte w mojej ankiecie. No i oczywiście, jeżeli chcę poprawić tutaj swoje, raczej nie, może nie tyle co swoje, ale poprawić ten język na język polski, z angielskiego na język polski, no to wystarczy, że kliknę w dowolną zakładkę, tutaj po prostu wpiszę to, co chcę, żeby tutaj ludzie mi wypełnili. No i w tym momencie to mi się poprawia, no i z automatu to też również będzie poprawione imię, nazwisko. To się już samo z automatu poprawi. Jeżeli tutaj bym chciał po prostu albo dodać jakąkolwiek opcję, albo odjąć, no to wystarczy, że użyję plusa, minusa. I teraz ważna rzecz. Jeżeli mam już taką ankietę skończoną, na dole tutaj mamy zakładkę Save Form, klikamy to i tutaj z automatu system poinformuje nas, że możemy udostępnić to na różnych social media, możemy to również w menadżerze udostępnić, wrócić do edycji, ale wcześniej musimy jeszcze podpiąć swojego maila, na którego będziemy otrzymywać odpowiedzi z naszej ankiety. I w tym celu, tutaj gdzie jest to my inbox, klikamy gdzie jest your email address, tutaj podajemy swój adres mailowy, na który będą wysyłane odpowiedzi i klikamy tutaj zakładkę Save. I tak naprawdę nasza ankieta jest już gotowa. W każdej chwili, jeżeli chcemy ją edytować, wrócić do niej, klikamy tutaj zakładkę Form i w tym momencie możemy to już edytować. Także tutaj pojawią nam się wszystkie nasze ankiety, jakie mamy przygotowane, czyli jak tutaj widać jest 2 z 5. No jeżeli chcę do niej wrócić, wystarczy, że kliknę sobie Edit Form, Share Form, to jeżeli chcę znaleźć sobie do tego link, czyli to jest ten mój cały link, skopiujemy go i albo dodajemy w liście mailingowej, albo dodajemy bezpośrednio osobie, z którą rozmawialiśmy. Możemy oczywiście ten link jeszcze skrócić poprzez Bitly, żeby to ładnie wyglądało. No i również taki link dostarczyć.
To tyle w tym materiale. Daj znać w komentarzu, czy taka ankieta przyda się również i w Twoim biznesie i czy oczywiście ją zastosujesz. Tak jak zawsze, jeżeli filmik Ci się spodoba, łapka w górę i pamiętaj o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie.